Siema, z tej strony ILikeSpam.
I jest coś innego.
Witamy was w kolejnym naszym filmiku. Teraz chcielibyśmy, no kolejny, to nie był trzeci.
Jaki kolejny? Dobra. No dobra, no. Trzeci, o duży. Pierwszy raz ja jestem.
Zagramy, zagramy grę w, w grę jaką jest Smite i zagra w nią S...
Co? Jaki smite?
Znaczy nie Smite, tylko ten <laughs> Slender.
Slender! Slender! To on mi kazał.
I zagra w nią eps osiem <laughs> To, to może, to może, to, to może wyglądać ciekawie.
Niestety. Ja w to nie chcę grać. Od razu ostrzegam. Ale ja w to, ja w to nie chcę grać.
Od razu mówię, że to jest jego pierwsze starcie z tą grą. Jeszcze nigdy...
I jest ciemno.
No i jest ciemno w pokoju, mamy...
Ale dobrze, że nie mam sławek.
Mamy późną godzinę i miejmy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić razem, razem ze Sonem.
Ale ja nie chcę. Ale ja nie chcę, ale ja nie chcę.
<laughs> Ale musi, dobra.
Tak? Tak?
No start, dawaj.
Boże, za co?
<laughs>
Za co? Za co?
Jeśli e, lewy przyspieszysz. No. I jedziemy. <laughs> Shiftem biegasz.
O Boże!
Pamiętaj, nie lataj mychą na...
Dobra, to ja wiem. <laughs> Już mi ciśnienie podskoczyło, no Jezu! Nienawidzę! Jak ja na telefonie w to grałem i się wystraszyłem. <laughs>
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Dasz radę, dasz radę.
No nie da. Myśmy zagrali w coś normalnego, spokojniejszego, no.
Tam było po lewej coś. Widzisz? Tam o, no. Aha, tam będzie, no.
No ten dom, ja nie lubię tego domu. Widziałem, jak grałeś to.
Ale to... Ale...
Ja tam nie wchodzę.
Nie, no, spokojnie.
A ja tam nie wchodzę.
Dasz radę.
Nie, ja tam nie wchodzę. Idę no.
Patrz, to ty, tam już chyba kartkę jest, widziałem.
Gdzie?
A widzisz? Nie, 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 tam się coś świeci, ale jest spokojnie.
Ja tam nie wchodzę, będę musiał się patrzeć co i będę się patrzył do tyłu.
Nie, nie, tata, to będzie wyjście, wiesz, możesz
Raz tego zaskoczył, ale raz tego tam zaskoczył.
Nie, nie patrz tam, no. Idź w lewo.
Boże.
Odwróć się w prawo. Dobra, wejdź tam. No, dawaj, w lewo.
Boże. Nie, nie.
Dawaj, idź, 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 idź.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Jezu, Jezu, za co?
<laughs> Lewo, lewo.
Boże.
Wow, ale ciemno. Nie, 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 to nie tak, tutaj to ja będzie chyba, no. Idź. Mhm. Co przewrócę na zły, zły znak.
Nie ma.
Idź tam, idź, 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 no, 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 ładnie, ładnie, to chyba będzie. No.
Nie ma!
Wejdź tam.
Fuck! Fuck, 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 fuck.
Fuck, fuck.
Fuck! On będzie pewnie na wyjściu, na pewno będzie wyjście. Gdzie jest wyjście?
Nie, jeszcze nie, bo ty tak wolno idziesz, w ogóle biegaj, Franie.
Gdzie jest w ogóle wyjście?
Nie wiem, gdzieś to ja chyba.
Dobrze.
No biegnij, no. Pięć lewo, tutaj może jeszcze coś będzie, no.
On będzie na wyjściu, on będzie na wyjściu.
Nie będzie, dla, dlatego nie wychodzę, to
A tam byłem.
nie było jeszcze. Jest karta, jest karta.
Jak ją zabrać?
L, L, P, M. Nie wiem.
Sarka. Słyszę coś. Nie, on idzie!
Fuck, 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 fuck!
Biegnij, biegnij, Franek, ty, ty, ale ja się wczuję, ja sobie normalnie stanę na nogach.
Fuck! Fuck, fuck!
Aaaa.
Fuck, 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 fuck! Biegnij, biegnij gościu, no szybciej, Boże święty, ja nie, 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 ja nie chcę to grać.
Aaaa. Yy, lekko się boję.
Jest. Ale co ja mam powiedzieć? To jest głupia gra!
Robisz klimat, Franek, robisz klimat ten teraz.
To jest głupia gra! To jest najgłorsza gra na świecie!
Dawaj, idź do przodu, idź do przodu.
Idę no!
Ale się, o panie.
Boże, to jest głupie. To jest najgłorsza gra na świecie.
Dobrze patrzę. Dobra,
No nie obracam się w życie.
biegnij, biegnij.
Pośmiewisko ze mnie zrobisz.
Biegnij ciągle, biegnij ciągle, bo...
Ale ja nie widzę.
No to co z tego nie widzisz? Jak będziesz gorzej, jak będziesz nie biegał, bo był tam.
Był?
Nie, ja, ja go widziałem tam.
Boże! <laughs>
Biegnij.
Nie, nie chcę w to grać już, Kacper.
Czekaj.
A, nie, to się.
Ale mam dyga, ale mam dyga, nie mogę.
Boże, Kacper, ja nie chcę w to grać. Ja nie chcę w to grać, ja nie chcę w to grać.
Za, za zaraz kończysz, nie bój się. Jest tam. Tam była.
Gdzie?
O, na, na tym tym. To będzie chyba.
Gdzie?
Nie wiem, a nie, wydawało mi się, że jest jakiś większy, że... Idź.
Boże, Kacper, nie chcę w to grać!
Za, zaraz się dalej, <laughs> spokojnie.
Weź, bądź bliżej, może mi pomóc. Słychać.
No dobra, nie wiem. Ale ja się boję. O, tutaj będzie.
I tutaj będzie on ciebie tutaj rozłapał.
Nie, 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 ja miałem w miejscu. Tutaj będzie, nie, tutaj będzie.
Tutaj cię złapał. I tutaj na skałach też cię tu guzik złapał.
Tutaj będzie, tutaj, pamiętam, że tutaj była. Jest. Masz dwie kartki, jest dobrze. Nie wiem, za tym razem trzy, za drugim pięć, ale dobra.
<laughs> Ja nie chcę w to grać.
Aaaa, to, to zaraz będzie koniec strony.
No teraz mnie złapie za mało, dostanę i zobaczysz tutaj, no.
To, o, o, trochę głowa zmiętowana. O, ale się boję.
Nie, nie muszę się skupić.
Ale mam dyga, naprawdę.
To jest krata i będę musiał się cofnąć.
Nie, to idź w prawo.
Siatka jest.
Mhm. To ja będziesz musiał po, po, po tobie, po tobie, po tobie.
O Boże, muszę się cofnąć!
Po, po tobie. Nie, ja na to nie patrzę. Nie mogę.
Boże, ja za co?
Na to nie patrzę. Nie, no nie mogę patrzeć, to będzie masakra.
Jezu, za co?
Nie, nie patrzę. Aaaa!
O nie, gdzie on jest?
Nie będziemy.
Jezu, za co, no za co, za co, za co, za co?
Aaaa! Stresik?
No! <laughs> Ja się nawet popłaczę tutaj. Nie, po co mi ty kazałeś w to grać?
Jak ja bardzo ściszyłem, bo jak ty to jest ten zawał, to mój Boże.
No to po co ty tam ściszasz, jak to przecież i tak mikrofon wtedy, ty.
Ale nie, mi chodzi o swój zawał.
No i zawał.
<laughs>
Boże święty.
Obróć się, będziesz miał z głowy.
Wiem, ale...
<laughs>
Idę! Ja więcej w to nie gram.
Jak wiesz, jakbyś teraz obrócił, to by było po tobie?
Wiem, domyślam się.
Jest droga.
Idę prosto tą drogą, w prawo trochę.
Nie!
Dobra, dobra. Na przesiadce będziesz szedł.
Tak!
Wiesz, że Slender zabija ludzi, nie? A ty jesteś chyba człowiekiem.
A kim ja mogę być?
Nie.
Boże, święty kat... Znaczy spam, czemu mi kazałeś to grać? Przecież jeszcze wyjawiłem twoje imię.
Ja cię tylko poprosiłem.
Poprosiłem, ten zagraj to!
<laughs>
Będzie fajnie, zagraj w Slendera!
Patrz jak fajnie.
Super! Zawał na miejscu.
Ty już ty wiesz, że długo żyjesz, co nie?
No, jakby tak.
No wiem, i ja, ja przy takim czasie miałem pięć. <laughs> Tylko przesiadce do przodu, do przodu, do przodu, push, push, push i jak...
Puszować ich, puszować ich! Puszować go. On mnie chyba puszuje więcej.
No on, on, on stoi praktycznie, to, jak tak dalej będziesz szedł, to się ten scenariusz wyjdzie, wyjdzie przed ciebie. <laughs>
Nie, bo takie czysta polana bardzo. No te dudnienie to jest najgorsze. To dobrze, że na sławkach nie gram, Boże święty.
Patrz.
Kurde siatka!
W prawo, bo w lewo już byłeś, tam też jest siatka.
<laughs> Wiem, że w prawo. Boże, za co? Ja okrążam cały teren.
Ah. No, tego krążysz, no jest.
<laughs>
Ale respekt dla ciebie to głupszy chwała.
O Boże, ja znowu to dostanę, to nie wiesz, jak mi tutaj ciśnienie to podskoczyło. Chłopie, serce mi bu, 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 bu.
Oddychaj. Nie jak, nie jak baba do porodówce.
Wydech, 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 wydech. Boże święty, no... Nie, no ja za... Nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Plecy. Plecy już nie
Ja się za bardzo wczuwam teraz.
Nie wiem, chyba.
Jak ja go zobaczę, to jak zawał dostanę.
Nie wiem, tylko mnie krzesła nie połamę.
O Boże, za co?
Ale to weź może iść gdzieś tam na prawo bardziej.
Nie! Przecież to tak jakbyś cofnął. Boziu, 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 za co, za co?
No i tam coś chyba było. Ty, to tam chyba, tam mi się wydawało, że tam był jakiś... Nie wraca się. Tam był jakiś chyba kosz na śmieci. O to. Ty, tu, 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 nie, to mi nie było.
Miałeś to już kiedyś?
Auto jakieś.
Fuck, fuck! To jest gorzej jeszcze, bo tego nie widziałem, a jak ty grałeś, to... O Boże, za co?
I teraz z której strony podejść, żeby ci nie trafił, jak się będzie wracał.
Nie wiem, o ty. Fuck, nie o ty. Ja do środka nie zaglądam.
Nie, to nie wydaje, że to jest. Nie wiem, przykładowo. Właśnie na, na, na tym końcu.
Nie, ja się nie chcę, Kacper, odwracać! <laughs> Nie, Kacper, ja nie chcę. Idę dalej.
Obróć się.
Nie! <laughs> Za co, za co?
No te, teraz to już wiesz, że późno, bo już się trafię na pewno.
Idę do przodu.
Idź tą ścieżką. Mhm. Czuł.
Jakby się ciemniej zrobiło.
Tam jest jakiś dom. Mhm. Nie.
Jakiś barak.
To tam też nie było, dawaj. Biegnij raz. Mhm.
Boziu święty, za co?
Biegnij. Ty...
Jakiś tunel.
Ale rekordowo dużo, długo przetrwałeś. Tylko wiesz, że zaraz może ci gdzieś wyskoczyć.
W każdej chwili.
No wiem, wiem.
Jeszcze w najgorzej jak to wejdę. I będę się musiał cofnąć.
Dawaj.
Wchodzić w to?
No, tam jest kartka, widzę. Mhm. Dawaj, prawo, prawo, prawo.
Boziu, to jest straszne. <laughs> Dlaczego ty mi? Dlaczego ja mam w to grać?
Daj kartkę.
Ja przeczytam.
On... Nie wiem,
Prawo idę. Tą ścieżkę idę.
Dobrze było, gdybyś tam kartkę przeczytał tego auta.
Ale może tam nie było.
Dobra.
Ale nie ma, ja się nie odwracam. Ja się boję. I tak, się, i tak kiedyś się będę musiał odwrócić i mnie zabije. I znaczy nie zabije, ale się przestraszy i będzie zawał i...
Co, emocje, emocje już przeszły?
Nie.
To się obróć.
<laughs> To szybki finał? Znaczy nawet nie wiem, ile my już nagrywamy.
Kilkanaście minut? Nie, nie, myślałem, że pójdziecie szybciej pójdzie jak na swój pierwszy raz. <laughs>
Byłem dziwną pozycję teraz przybrałem.
Prawo, no.
Nie.
A nie, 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 no to ścieżkę tam.
Jakbym się wracał, nie widzisz, że ona za ten tego chodzi? Boziu, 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 Boziu. Dalej się boję.
Jest tam, to.
To ten dom domu?
Nie, aha, tutaj to.
Ta, ten trójkąt.
Mhm.
On tutaj też był.
Jest kartka po tej stronie, udało ci się. Udało ci się, naprawdę się udało.
Zaraz będzie, zaraz będzie gdzieś...
Że to jest po to ja nie powinien.
Co? Zaraz gdzieś będzie on, ja to wiem.
A ty się nie?
No, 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 no.
No, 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 no.
No, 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 no.
<laughs> Tak, nastresowałeś się już?
Nie, siatka znowu, będę musiał się tego, tego, Jezu! Lewo czy prawo, lewo, prawo, idę w lewo bardziej, chyba on tam był. Siatka znowu! <laughs> Muszę... Nie, nie, nie chcę w to grać.
Lewo, nie, lewo. Bo jeszcze przeżyjesz. To jest taki dramatyczny moment, ajajaj. Mi nie, nie rozwal mi myszki.
A!
Po tobie. Nie, myślałem.
Boziu!
On ci już chyba trzyma za nogę.
No, weź mi takich rzeczy nie gadaj, bo zresztą jest ciemno, to ja nie wiem, jakbym oglądał sam Paranormal Activity. Po ciemku. Ze słuchawkami.
Oczywiście jeszcze w lewo.
Nie!
Będziesz mógł zasnąć dosyć.
Żebyś wiedział.
No skręć w lewo.
<laughs>
Mm.
Nie!
Ja skręć w lewo.
Nie, bo mnie zabije! Ty to wiesz, że mnie zabije!
Leciutko tylko.
Ty to... Ty bar...
Patrz, ścieżka to jest tutaj, drzew nie ma.
Ja tędy szedłem.
No gdzie nie powiedzieć tędy.
Ja się wracam.
No to wróćcie jeszcze raz.
Wróć jeszcze. Ty bardzo dobrze wiesz, że jak się odwrócę teraz minimalnie, to mnie zabije.
A no właśnie, tak, tam, tam jest ten ten. Cofaj się.
On miał...
Wow.
Laga złapałem.
Wow. Już cię chyba za głowę trzyma.
Zamknij się, spam. Pójdę, czekaj, bo ja y, od tej strony pewnie szedłem, prawda?
Aha.
Pójdę bardziej od... Boziu, za co? A ile miałeś rekord? pięć, prawda?
No ja miałem pięć, ale już się swoim chodzeniu. Gdzieś tam, ty tam może jeszcze raz podejdziesz do tej ciężarówki.
Nie! Ja się razem bym musiał odwrócić.
Już może osiem miał.
To bym miał pięć teraz, dobra. Pójdę do ciężarówki. <laughs> Nie! Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. No dobra.
Dzisiaj podobało się, to się nie miałem przecież.
No wiem, na samym początku.
Jeszcze coś tam wszystko teraz.
Boże, ja nie, ja nie, ja już nie chcę w to grać. To, no, psychikę to niszczy. To jest gorzej jak oglądałeś ten, ukrytą prawdę z tym, z, z wampirem energetycznym.
<laughs> Ty wampirem? <laughs> No ale...
Nie ma. Nie ma.
Z drugiej strony no, tam jest jakaś pewna.
Zabrał.
Dobra.
No nie ma.
No czekaj, jeszcze obróć się założę drzwi.
Mm, ty chyba zwariowałeś.
Co to było? Co to było? Aha, zepsuliście efekt, bo nie widziałem.
Nie.
No.
Myślałem, że uciekł.
Ale dobrze jest, to jeszcze raz.
Cztery. Chyba zwariowałeś.
<laughs>
<laughs> Nie ma, koniec. O Boże święty, nie ma, ja w to więcej nie gram. To jest najgorsza gra w życiu. I nie, nie, nigdy w życiu nie.
No właśnie widzieliście, w jaki sposób e, reaguje na takie gry.
Nie. Nie, nie, nie.
Eps osiem w jaki sposób on w nie gra, że chłopak w ogóle masakra i tak dalej, ale przetrwał dosyć długo, nie, nie, nie obracał się w ogóle.
Nie. Takie... Oni teraz pierwszy raz jeszcze mnie będą mnie słyszeć, jakby co.
<laughs>
Prawda?
Co?
Pierwszy raz będą mnie słyszeć.
No, pierwszy raz będziecie słyszeć e, Epsona.
No, jeszcze w takiej sytuacji. Nie.
Nie, spoko, fajne było.
O Boże, za...
E, dobrze. E, tak więc zapraszamy do oceniania, komentowania i subskrybowania.
Nie.
<laughs> I jeśli, jeżeli, ma, ma, jeżeli macie jakieś sugestie co do tego, co do naszych filmików, jakie byśmy mogli nagrywać i tak dalej, no oczywiście jesteśmy otwarci, otwarci na wszystkie.
Tak, tak, zapraszamy. Ja mam, ja mam traumę jeszcze. Trauma. Ale nie ma takiej gry.
<laughs> No takie też.
Nie. Stanowczo nie.
<laughs> No, tak więc yy, siema.
Dobra. Dobranoc.